Tak jak co roku apelujemy przed takimi świętami, wiadomo, jest wzmożony ruch drogowy. Zaplanujmy czas wyjazdu tak, abyśmy się nie śpieszyli. Pamiętajmy, że w większości zdarzeń jest to pośpiech, brawura, także apelujemy do Państwa o rozwagę, o ostrożność. Wyjeżdżajmy parę minut wcześniej, a na pewno dojedziemy do celu. Dostosujmy prędkość do warunków atmosferycznych i natężenia ruchu, aby nie doszło tu również do tragedii. Wiadomo, przy cmentarzach tym bardziej trzeba zwrócić uwagę, bo dużo jest, także mogą nastąpić kolizje. Jeżeli chodzi o ogień, tu mogę tylko zwrócić się z prośbą i apelem, aby nie wyrzucać jeszcze palących się zniczy do śmietników, pojemników, przepraszam, na odpady komunalne, żeby nie powstał pożar. Jeżeli chodzi o wcześniejsze lata, nie odnotowaliśmy zdarzeń, jeżeli chodzi o jakieś budynki mieszkalne, jeżeli chodzi z tym związane z dniem 1 listopada. Także, ale tu też chciałem przestrzec też, żebyśmy czasami nie pozostawili jakichś garków, że pójdę na cmentarz, zapalę tylko znicza, w międzyczasie ugotuje się jakaś zupa. Nie róbmy tego, pamiętajmy, czas szybko biegnie i może dojść do pożaru. Także mam nadzieję, że nie będzie takich sytuacji i tego Państwu życzę.